A za drzwiami świątyni czekała prawda. Kamienne wrota zadrżały, a złociste symbole rozbłysły blaskiem, gdy medalion w jego dłoni zaczął pulsować. Wszyscy wstrzymali oddech. Powietrze wokół nich stało się cięższe, a wewnątrz świątyni słychać było cichy, niski pomruk, jakby budziło się coś pradawnego. Lirien dotknęła drzwi i szepnęła coś w starożytnym języku. Echo jej słów odbiło się od ścian korytarza, który teraz był dla nich otwarty. To próg, którego nie można przekroczyć bez gotowości, powiedziała cicho. Ktokolwiek wejdzie, musi być świadomy, że wyjdzie innym. Waruk spojrzał na Eliasza, a potem na Bastiena. Jesteśmy gotowi, ruszajmy. Kiedy przekroczyli próg, poczuli, jak rzeczywistość wokół nich się zmienia. Powietrze przesycone było magią, ściany zdawały się pulsować światłem, a każdy krok wydawał się prowadzić w głąb czegoś więcej niż tylko budowli, w głąb samej historii. Na środku komnaty stał ogromny kamienny obelisk, otoczony runami, które świeciły tym samym blaskiem co medalion. Bastien czuł, że jego serce bije szybciej, jakby wyczuwał coś, czego umysł jeszcze nie pojmował. Nagle obelisk zaczął drżeć, a w jego wnętrzu pojawił się cień, sylwetka istoty, która od wieków czekała na ich przybycie. Strażnicy, wyszeptała Kejla, to oni. Postać w kamieniu poruszyła się, a złote oczy otworzyły się nagle. W tej chwili Bastien zrozumiał. Nie byli tu przypadkiem. Zostali wezwani. Kim jesteście? Zapytał Elias. Głos wypełnił całą komnatę, niski i pełen mocy. Jesteśmy tymi, którzy pamiętają, a wy, czy jesteście gotowi stać się częścią tej opowieści? Cisza, jaka zapadła po tych słowach, zdawała się trwać wieczność. I wtedy świat wokół nich zaczął się zmieniać.